Witajcie, przyjaciele! Dziękuję Wam za dołączenie do kursu, a my zaczynamy. Oczywiście w tym materiale będziemy kontynuować nasz poprzedni temat. Mamy aktualnie czas past simple, a tematem będzie to be not, czyli po prostu negative form. Negative form. Przeczenie od czasownika to be, czyli to be not w czasie przeszłym. I teraz mamy I, he, she, it plus was not. I później mamy we, you, they plus were not. Także niewiele się zmienia, jedyne co, to dodajemy not. Oczywiście skrótem od was not będzie wasn't oraz od were not weren't. W takim układzie możemy zacząć budować nasze przykłady. Nie byłem pewien, nie byłem pewien. I wasn't sure. I wasn't sure. Nie byłem tego pewien, nie byłem tego kompletnie pewien. Tak do końca pewien. I wasn't totally sure. I wasn't totally sure. Możemy jeszcze dodać tego. About it. I wasn't totally sure about it. Możemy nawet pójść o krok dalej. I wasn't totally sure about it. Możemy dodać do tego momentu, do teraz. Do teraz, czyli until now. Czyli to oznacza, że teraz jestem pewien. I wasn't totally sure about it until now. Until now jest tutaj kluczowe. Nie byłem przygotowany. Nie byłem przygotowany. I wasn't prepared. I wasn't prepared. W dzisiejszej lekcji głównie powtórzymy słownictwo z poprzednich materiałów. Oczywiście też trochę omówimy nowego słownictwa, natomiast znowu będzie to bardziej taka lekcja powtórzeniowa.
Nie byłem gotowy zmierzyć się z rzeczywistością. Nie byłem gotowy. I wasn't ready, by zmierzyć się z rzeczywistością. To face the reality. I wasn't ready to face the reality. Możemy też użyć confront, by skonfrontować, też zmierzyć się z rzeczywistością. I wasn't ready to confront the reality. The reality. I wasn't ready to face, I wasn't ready to confront the reality. Nie byłem przygotowany na to, co wydarzyło się dalej. Nie byłem przygotowany. I wasn't prepared na to, co wydarzyło się dalej. For what happened i dalej następnie for what happened next. I wasn't prepared for what happened next. Bądź na to, co nadeszło następnie, co nadeszło dalej, for what came next. I wasn't prepared for what came next. Powtórzmy. Past simple. To be not. Negative form. I, he, she, it plus wasn't. We, you, they plus weren't. I wasn't sure. I wasn't totally sure about it until now. I wasn't prepared. I wasn't ready to face the reality or to confront the reality. I wasn't prepared for what came next or for what happened next. Kontynuujemy. Jego nie było tam, gdy najbardziej go potrzebowaliśmy. Jego nie było tam.
He wasn't there, gdy potrzebowaliśmy go najbardziej. When we needed him najbardziej. The most. He wasn't there when we needed him the most. Możemy też powiedzieć when we needed him most. The most, po prostu most. Obie wersje są tutaj poprawne i akceptowalne. On nie był zainteresowany pomaganiem innym. On nie był zainteresowany. He wasn't interested in pomaganiu innym. In helping others. Others. Tak? Other to jest po prostu inni. Natomiast inni ktoś. Other people, other students. Natomiast others to po prostu innym. Innym. Po prostu innym, tak? Nie innym komuś, po prostu samo słowo innym. He wasn't interested in helping others. Możemy też powiedzieć, on nie był zainteresowany pomaganiem swoim kolegom z klasy. In helping his classmates. Bądź jego rówieśnikom. His peers. He wasn't interested in helping others. He wasn't interested in helping his classmates or his peers. On wcale tego się nie obawiał. On wcale nie był tym zaniepokojony. He wasn't, i teraz uwaga, nie będzie to worried, będzie to concerned. He wasn't concerned tym, about it. I możemy dodać wcale, w ogóle. At all. He wasn't concerned about it at all. I jaka jest różnica między to be concerned about something oraz to be worried about something, about someone? Różnica jest taka, iż tutaj to be concerned oznacza być zaniepokojonym, obawiać się. Jest to delikatnie po prostu bardziej łagodne niż być zmartwionym, zamartwiać się. Jest to po prostu bardziej łagodna wersja.
I teraz oczywiście możemy powiedzieć, on wcale tym się nie martwił, nie zamartwiał się tym. He wasn't worried about it. I wcale, at all. He wasn't worried about it at all. Ona nie była autentyczna. Ona nie była. She wasn't autentyczna. Authentic. She wasn't authentic. Bądź po prostu, ona po prostu nie była autentyczna. She just wasn't authentic. She just wasn't authentic. Znowu przypominam, to nie jest a, nie czytamy tego jako a, authentic, authentic, tylko o, authorities, Australia, authentic, o, o, authentic. Ona nie była przekonana. Ona nie była przekonana. She wasn't convinced. She wasn't convinced. Ona nie była w swoim najlepszym nastroju wczoraj. Czyli po prostu miała zły nastrój, tak? Ale powiemy to w elegancki sposób. Ona nie miała wczoraj swojego najlepszego nastroju. Nie była w najlepszym nastroju. She wasn't w swoim najlepszym nastroju. In her best mood. I wczoraj yesterday. She wasn't in her best mood yesterday. Ona zdecydowanie nie była zdumiona moją ofertą. Ona zdecydowanie, she definitely wasn't zachwycona, zdumiona, wasn't amazed, zachwycona, zdumiona, wasn't amazed by i moją ofertą, by my offer. She definitely wasn't amazed by my offer. Czyli nie była po prostu zdumiona, nie była zachwycona. She definitely wasn't amazed.
On z pewnością nie był podekscytowany tą okazją. On z pewnością. He definitely wasn't i podekscytowany, excited, excited about i tą okazją, about this opportunity. Opportunity. Możemy też powiedzieć tą nową okazją. About this new opportunity. He definitely wasn't excited about this new opportunity. Dlatego she wasn't amazed by something and he wasn't excited about something. Amazed by or excited about. Powtórzmy. He wasn't there when we needed him the most. He wasn't interesting, interested in helping others. He wasn't interested in helping his classmates or his peers. He wasn't concerned about it at all. He wasn't worried about it at all. She just wasn't authentic. She just wasn't authentic. She wasn't convinced. She wasn't in her best mood yesterday. She definitely wasn't amazed by my offer. He definitely wasn't excited about this new opportunity. Dalej. To nie było, czego oczekiwałem. To nie było to. It wasn't. It wasn't. Czego oczekiwałem. What I expected. It wasn't what I expected. It wasn't what I expected. To z pewnością nie było to, czego wszyscy oczekiwaliśmy. To z pewnością nie było to. It definitely wasn't what my wszyscy oczekiwaliśmy. What we all expected. It definitely wasn't what we all expected.
Jego wyjaśnienie nie było wystarczająco jasne. Jego wyjaśnienie, his explanation, nie było wystarczająco jasne. Wasn't clear enough. His explanation wasn't clear enough. Możemy też dodać, nie było wystarczająco jasne dla mnie. Wasn't clear enough to me. His explanation wasn't clear enough to me. Jego zachowanie nie było odpowiednie. Jego zachowanie, his behavior, nie było odpowiednie. Appropriate. Wasn't appropriate. His behavior wasn't appropriate. Dosłownie was inappropriate, czyli było niestosowne, niewłaściwe. His behavior wasn't appropriate or was inappropriate. Inappropriate. Jego żona nie była tego świadoma. Jego żona, his wife, nie była tego świadoma. Wasn't aware of it. His wife wasn't aware of it. Jego dzieci nie były świadome jego sekretnego, tajemniczego życia. Jego dzieci, his children, weren't aware of jego sekretnego życia, of his secret life. Nie były świadome jego przestępstw. Weren't aware of his crimes. Bądź nie były świadome jego problemów zdrowotnych. Weren't aware of his health problems. His children weren't aware of his secret life, of his crimes or health problems.
Jej ambicje nie były zwyczajne. Jej ambicje, her ambitions weren't i zwyczajne. Pójdziemy tutaj o krok dalej i poznamy nowe słówko. Weren't ordinary. Her ambitions weren't ordinary. Możemy dosłownie powiedzieć były niezwykłe, czyli were extraordinary. Her ambitions were extraordinary. Możemy też powiedzieć were unusual, natomiast unusual jest bardziej neutralne niż extraordinary, ponieważ to słowo jest takie bardziej pozytywne, wyjątkowe, niezwykłe. Ma definitywnie ten pozytywny wydźwięk. Were extraordinary. Her ambitions weren't ordinary. Her ambitions were extraordinary. Możemy też powiedzieć, jego sposób myślenia był niezwykły. His mindset was extraordinary. His mindset, możemy też powiedzieć jego podejście. His approach was extraordinary, czyli takie niezwykłe, wyjątkowe. His mindset, his approach was extraordinary. Powtórzmy. It wasn't what I expected. It definitely wasn't what we all expected. His explanation wasn't clear enough to me. His behavior wasn't appropriate, or his behavior was inappropriate. His wife wasn't aware of it. His children weren't aware of his secret life, his crimes or health problems. Her ambitions weren't ordinary. Her ambitions were extraordinary. His mindset, his approach was extraordinary.
Teraz przechodząc dalej. Nie byłeś ze mną szczery. Nie byłeś. You weren't. Nie byłeś, nie byliście szczerzy ze mną. You weren't honest with me. You weren't honest with me. Nie byłeś ze mną całkowicie szczery. Nie byłeś ze mną całkowicie szczery. You weren't całkowicie szczery. You weren't completely honest. Ze mną, with me. You weren't completely honest with me. Nie byliśmy całkowicie pewni. Nie byliśmy. We weren't całkowicie pewni. Totally sure. We weren't totally sure. Mój przyjaciel i ja nie byliśmy świadomi jego choroby. Mój przyjaciel i ja. My friend and I nie byliśmy świadomi. Weren't aware of jego choroby. Of his. I tutaj chodzi o tę cięższą chorobę, dolegliwość. Of his disease. Disease to jest po prostu taka cięższa choroba. Nie katar, nie przeziębienie, to jest po prostu jakaś cięższa, bardziej poważna dolegliwość. My friend and I weren't aware of his disease. Nie byliśmy świadomi jego prawdziwych intencji, of his true intentions. Bądź jego nieobecności. I nieobecność po, po angielsku to absence. Absence. Przykładowo, on jest aktualnie niedostępny, a nawet nie, nie tyle niedostępny, ile nieobecny. On jest aktualnie nieobecny. He is currently absent. Absent, czyli nieobecny. He is currently absent. Oraz nie byliśmy świadomi jego obecności, of his presence. Presence, czyli obecność.
I teraz on jest aktualnie obecny. He's currently present. He's currently present. He's currently absent or present. My friend and I weren't aware of his disease, true intentions, absence or presence. Rezultaty nie były wystarczająco dobre. Rezultaty, the results, nie były wystarczająco dobre. Weren't good enough. The results weren't good enough. Jego metody nie były solidne, nie były całkowicie wiarygodne. Jego metody. His methods weren't completely i solidne, wiarygodne, reliable, reliable, czyli coś jest solidne, wiarygodne. Na przykład reliable data, tak, czyli solidne, wiarygodne dane. Bądź na przykład jakieś metody, reliable methods. His methods weren't completely reliable. Powtórzmy. You weren't honest with me. You weren't completely honest with me. We weren't totally sure. My friend and I weren't aware of his disease. True intentions, absence or presence. The results weren't good enough. His methods weren't completely reliable. Bądź nie były w pełni solidne, wiarygodne. Weren't fully reliable. His methods weren't fully reliable. He's currently absent or he's currently present.
Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za tę lekcję i też Wam powiem taką rzecz, iż w najbliższym czasie będę pracował nad moją dykcją i głosem, ponieważ no niestety albo stety, tak, może to też jest jakby mój atut, że mam ten niski głos, natomiast gdy ma się niski głos, ciężko jest mówić szybko i po prostu nie plątać się. Dlatego będę po prostu to ćwiczył i będę Wam dawał znać, jak mi idzie. Zresztą myślę, że będziecie widzieć poprawę w przyszłych materiałach. Moi drodzy, my nie zatrzymujemy się i zobaczymy się już wkrótce. I jeżeli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać w komentarzach jednorożec. Dziękuję Wam bardzo, a my zobaczymy się już wkrótce. See you soon!